Dzień dobry kochani, tu Ania Zielińska. Dzisiaj pobawię się w nauczycielkę i będę oceniać moje rośliny. Pokażę Wam taki mini plant tour domowy. Pewnie wszystkiego nie zdążymy, bo to byłby za długi odcinek, ale pokażę Wam większość moich roślin i będę je komentować. To jest taki też update, zobaczycie, co jak rośnie, a ja im wystawię oceny, żebyście też mogli zobaczyć, co dobrze rośnie, przynajmniej u mnie, a co trochę gorzej. Zapraszam. Na początek mam tutaj e, doniczkę pełną e, kolekcjonerskich scindapsusów. Możecie sobie zjechać parę filmów w dół, tam Wam pokazywałam, jak je sadzę razem, żeby zobaczyć, który będzie sobie najlepiej radził. No i właśnie dzisiaj możemy to zrobić. Mamy tutaj tak, scindapsus Silver Lady, scindapsus Dark Form, scindapsus Silver Hero i, e, przepraszam, Silver Splash i tutaj Silver Hero. No więc tak, Silver Lady rośnie idealnie. Bardzo dużo jest przyrostów, ładne są listki, nie ma żadnych problemów, aczkolwiek jego było najwięcej, więc, bo tu miałam dużo jakichś takich pędów gdzieś się walających po szafach i tak dalej u nas w magazynie, więc jego było zdecydowanie najwięcej, więc też miał najłatwiej i widać, że zdecydowanie zdominował tą doniczkę, połowę wypełnia, ale no to jakby nie jego wina, <laughs> że miałam go najwięcej. Generalnie dostaję piąteczkę za wzrost. Dark Form, no słuchajcie, nic nie urósł, nic. On tu puścił chyba tylko jakiś taki, o, nie, to też nie jest jego pęd. Nic nie urósł. I chyba nawet jakiś jeden pęd wyjęłam, nie przyjął się, więc truje dostaję. Co to znaczy? Tyle czasu i ani jednego nowego liścia, pędu, nic, ale no żyje, wygląda dobrze, ale nie rośnie na razie, więc truja. Jeśli chodzi o Silver Hero, to rośnie bardzo mocno. Zobaczcie, ile tu jest przyrostów. On rośnie najmocniej z nich wszystkich, moim zdaniem, ale, ale puszcza łyse pędy, więc moi drodzy, za te łyse pędy, ja nie lubię łysych pędów, wszystkie je od razu poprzycinam. One wszystkie stoją u moich dzieci w pokoju, więc to jest strona północno-wschodnia na parapecie. Wszystkie te roślinki, które mam tutaj. Ale zobaczcie, każdy pęd jest łysy, więc za te łyse pędy, no nie wiem, waham się, bo z jednej strony łyse pędy, z drugiej strony bardzo ładny wzrost i szybki. cztery minus, powiedziałabym. Dalej mamy Silver Hero. On tutaj puszcza, wpuścił sporo liści i nie ma bezlistnych pędów. Ładnie. Niektóre liście są troszkę takie po, po mm, widzicie to, nie? Nie są takie gładkie, równe, tylko są takie pomarszczone troszkę. Być może gdzieś, nie wiem, za mało mu trochę wody. Um, cztery plus, cztery plus.
powiedziałabym. Ogólnie wygrał zdecydowanie Silver Lady. Dobra, teraz obejrzymy Euforbię Marmoratę. To jest roślina, którą Szymon wybrał. On w ogóle lubi euforbię, zawsze chciał mieć euforbię. I ona sobie stoi też na tymże parapecie. Wydaje mi się, że trochę jest pomarszczona. Trochę muszę ją częściej chyba podlewać, bo podlewam ją bardzo rzadko. Trochę potrzebuję więcej wody. Widzicie to, że tutaj się ten pęd tak mocno zmarszczył. Mam wrażenie, że stoi w miejscu. Ani nie, no nic się z nią złego nie dzieje, nie choruje, nie gnije, ale też jakoś super nie przyrasta, więc czwóra, ale też trochę nagana dla mnie, że za mało podlewam, więc ja dostaję wpis do akt, a Euphorbia dostaje czwórkę. Teraz mamy Hoję Blondie. No i tutaj jest tak, ostatnio ruszyła. Tutaj widzicie, są nowe liście, to są nowe przyrosty. Stała dosyć długo, no ale to jest normalne u hoi, ona też musiała się ukorzenić, była przesadzona w nowe miejsce, więc musiała, musiała się troszeczkę tutaj przyzwyczaić i długo dosyć stała, a teraz widzę, że ruszyła ładnie. Nie widzę wełnowca. Troszeczkę dolne liście są um, takie po, um, puste, więc też muszę troszeczkę ją więcej podlewać. No i znowu nagana dla mnie, bo widzę, że ma zakurzone liście. Faktycznie myłam wszystkie swoje rośliny, ale tutaj z salonu, a u dzieci nie myłam, więc znowu ja dostaję, słuchajcie, naganę, już moja druga, trzecia to nie wiem, chyba się wywalę sama stąd. A hoja dostaje cztery plus, bo troszkę za te pomarszczone liście na minus i że długo stała, ale teraz ładnie ruszyła, więc cztery plus łamane na pięć minus, no niech jej będzie. Teraz mam, słuchajcie, też Wam film, możecie zjechać trochę niżej, był filmik, jak zaczynam hydroponikę i to jest faktycznie jedna z roślin, które w hydroponice u mnie są. One, ona jest totalnie, to jest, to jest filodendron Scandens Lemon Lime. Tu Wam opowiadałam, że cała paletka przyszła takich brzydkich tych, one się nie nadawały do sprzedaży i zamiast wyrzucać, to je wzięłam wszystkie razem, wyczyściłam z podłoża i wsadziłam w taką większą doniczkę. One są tylko w keramzycie, w doniczce takiej hydroponicznej. Nie wiem, czy mi się uda to teraz wydłubać, czy mi się... Nie, wszystko się wysypie. I są po prostu zalane wodą. No i powiem wam, powiem wam, że tutaj jest największy, powiedziałabym, progres, bo jak w, możecie wrócić do tego filmiku, jak je wsadzałam, one były bardzo brzydkie, było dużo liści w plamach, takich gnijących, nieładnych.
A w tej chwili widzę, że naprawdę roślina doszła do siebie, wygląda dobrze, wypuściła sporo nowych liści i jak ten, ten filodendron jest trudny w uprawie. Ten lemon lime jest jako jedyny jest trudny. On ma taką bardzo dużą tendencję, jest marudny. Trochę za, za mało wody to przysychają liście, trochę za dużo to liście gniją. Jest kapryśny, powiedziałabym. A wydaje mi się, że w tej hydroponice jakiś taki złapał balans. Nowe przyrosty też są. No jeszcze widzicie, jeszcze pojedyncze liście brzydkie znajduję, ale już nie wiem, czy to one się u mnie tak zrobiły, czy jeszcze tak były od początku. Generalnie jest teraz już zdecydowana przewaga ładnych liści nad brzydkimi. Są nowe przyrosty, także tak może trochę na zachętę, ale pięć minus. Chciałam Wam jeszcze polecić moją książkę o roślinach. To jest taki kompletny poradnik o tym, jak uprawiać roślinki w domu, nawet jeśli jeszcze nigdy nie mieliście żadnej rośliny. Tutaj Wam starałam się wszystko wypisać a propos stanowiska, ziemi, podlewania, przesadzania, szkodników. Wszystko, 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 żebyście mogli sobie poradzić z roślinami. Na końcu jest też duży leksykon, gdzie omawiam po kolei wszystkie takie najbardziej popularne gatunki roślin. Wszystko jest opatrzone pięknymi zdjęciami Szymona, więc bardzo zachęcam. Możecie książkę kupić na jungle boogie kropka p l. Scindapsus trebi, jeden z, bo <laughs> ja tu zawsze mam ich dużo wszędzie. Słuchajcie, nie, no to po prostu szóstka. Szóstka i tyle. Zobaczcie, wszystkie liście są ładne.
Wow.
Raz na jakiś długi czas jakiś pojedynczy wełnowiec się zapląta, ale nie namnażają się te wełnowce tutaj, nie robią żadnego większego, żadnej większej szkody. Rośnie pięknie, po prostu nic mu nie przeszkadza. Szóstka i koniec. I jak zawsze polecam tą roślinę, bo jest najlepsza. A tutaj mamy pierwszą roślinę, którą do hydroponiki wsadziłam w tej pięknej głowie. To jest scindapsus, Boże, filodendron scandens, zielony. O, właśnie liść odpadł, świetnie. I tutaj tak, na początku rósł fantastycznie, po prostu był liść za liściem i nie mogłam się napatrzeć, nadziwić, był taki super zielony, taki och, z takim turgorem. W tej chwili widzę, że rośnie dalej, bo to, to bardzo się już wydłużyło, ale ma coraz to mniejsze listki i troszeczkę niektóre są, widzicie, z, e, zdeformowane. E, żadnych szkodników tutaj nie ma, więc wydaje mi się, że będę musiała się mocniej postarać i już no, więcej pożywki mu dawać, czy jakoś bardziej ją wreszcie nie robić na oko i chałupniczo, tylko porządnie się do tego zabrać, bo być może to już jest ten moment, gdzie trochę potrzebuję więcej wsparcia nawozowego ode mnie, więc znowu to jest nagana nie do niego, tylko do mnie. <laughs> Widzicie, to najgorzej w tym ocenianiu ja dzisiaj wypadam. Ale generalnie, no, dałabym mu Czwórkę, czwórkę, bo nic się tu złego nie dzieje. Myślę, że jak ogarnę to, to nawożenie, to, to pójdzie lepiej i może wyjdzie na piąteczkę albo szósteczkę, czego mu życzę. Epipremnum Marble Queen. E, to są dwie spore rośliny, one są świeżo przycięte i to mocno przycięte. I powiem Wam, że one u mnie mają jedynkę, po prostu mam już ich tak dosyć. Nie pozbywam się ich tylko dlatego, że no są duże i rozrośnięte i mi ich żal, ale non-stop łapią wełnowca, non-stop. Ja z tym wełnowcem u nich walczę już nie wiem ile miesięcy. Już były, są zresztą myte są co trzy dni, były myte olejkiem Neem, nawet się Wam przyznam, że raz psikałam chemią, bo już miałam dosyć. No i cały czas ten wełnowiec wraca i cały czas ich pokrój jest taki lekko klapnięty. Mam ich dosyć i nie wiem, czy się ich nie pozbędę. To jest bania. <laughs> Oczywiście, wiecie, ja to, to, to robię tak żartobliwie te oceny. Wiadomo, że to nie jest rośliny wina, że ma wełnowce i ogólnie Epipremnum Marble Queen to jest wspaniała roślina. Mówię konkretnie o tych moich egzemplarzach, które są zainfekowane i nie mogę sobie z tym poradzić, ale to oczywiście roślinę nadal bardzo lubię, tylko no tych moich trochę, nie wiem, no już, już naprawdę wiele, wiele, wiele miesięcy walczę i trochę już mam dosyć. Wielki filodendron elegans, piękny. Jedno, co mam do zarzucenia i to znowu nie jemu, tylko mi, to, że trochę połamałam mu liście i to tutaj y, psuje troszkę efekt, bo wiecie, to mieszkanie jest hiperciasne i jak go noszę do mycia, jak go przestawiam, przenoszę, no to niestety tutaj się ciągle o coś łamie, więc widzicie, ma połamane, tu już nawet przycięłam, e, połamane listki, no ale to, to znowu no, on nic nie zawinił. Generalnie jego wygląd oceniam na piąteczkę. E, Nie dostanie szóstki, bo jeszcze nie wypuścił nowego liścia. Jak wyjdzie nowy liść, to będzie szósteczka. Na razie jest piątka. Aglaonema Key Lime, piąteczka. Ładnie wygląda, szkodników nie ma, idą nowe liście. Ten wyszedł niedawno, a ten dosłownie się chyba wczoraj otworzył. Ten też jest nowy, także jest intensywny, ładny wzrost, brak chorób. Nie ma szóstki, bo trochę dolne liście się zwijają, mimo nawilżacza, mimo podlewania, więc piątka, a nie szóstka. Powyżej mamy Florida Ghosta. No to jest milusiński taki, że ho, ho, liść za liściem idzie, już do, do sufitu dochodzi, potem będę musiała go <laughs> obciąć i podosadzać do doniczki, żeby był gęstszy, no bo już wyższy nie może być.
No, dam mu szóstkę, no naprawdę nie ma się do czego przyczepić. No oprócz, no dobra, pięć plus, no bo generalnie to był, to jest Florida Ghost, więc on powinien być biały i faktycznie tak jest, że niektóre nowe liście wypuszcza białe, ale generalnie jest dosyć zzieleniały, więc mi to nie przeszkadza e, zupełnie e, i dla mnie jest zachwycający, no ale jednak jest zzieleniały, no to dobra, to, no to, to już odejmijmy mu od tej szóstki, niech ma pięć plus. Nefrolepis Macho, ostatnio filmik był o nim, to sobie możecie też obejrzeć. Ym, troszkę zwiśnięty pokrój, pojedyncze podsuszenia na końcówkach liści yy, i jeszcze mało tych nowych przyrostów, więc czwórka, czwórka i zobaczymy, co będzie się dalej działo. Jak na paproć czwórka to chyba nieźle, paproć w bloku. Monstera variegata, jak to Monstera variegata? Podsuszenia na białych częściach liści, wiadoma sprawa, tego się nie da uniknąć. Starsze liście trochę takie, widzicie, podsuszone, pozwijane. To jest typowe niestety, z tym się musicie, no, trzeba się z tym pogodzić. Natomiast co mi się niezbyt podoba, to że nowe liście wychodzą maluśkie bardzo i bez dziur niektóre. I generalnie tutaj jest kilka sadzonek wsadzonych. Raz, dwa, trzy, cztery, które po prostu miały podsuszenia, nie nadawały się do sprzedaży, więc ja je przygarnęłam i posadziłam. Nie sadziłam ich po ukorzenieniu w taki mocny bigos, tylko troszeczkę dodałam więcej takiej, no, żeby nie był aż tak suchy, bo to są młode sadzony. Truja! Ja nie lubię podsuszeń, dlatego ja nie jestem wielką faną Monster Variegat, bo one właśnie się zawsze podsuszają. No i co z tego, że młody liść wygląda jak milion dolarów, jest absolutnie piękny, jak starsze wyglądają właśnie w ten sposób. Dla mnie truja, no zobaczymy, jak będzie sobie radzić dalej. Na razie zupełnie mnie nie powala i wolę zwykłe roślinki zielone, które mają ładne, jędrne liście. Zobaczymy. Filodendron Majoi to jest ten tutaj. Tutaj, moi drodzy, ósemkę daję, ósemkę, bo to jaki ten liść nowy jest gigantyczny i piękny i jest po prostu bez skazy, nic na nim nie ma, po prostu wszystkie te liście są naprawdę duże, wychodzą jeden za drugim i są wielkie, piękne, nieskazitelne. To jest ósemka, to jest chyba no, najwyższa, najwyższa nota na dziś, najbardziej z niego jestem zadowolona ze wszystkich. Filodendron sześć dziewięć sześć osiem sześć. Ostatnio, powiem Wam, daje czadu. Na początku przez dłuższy czas wyglądał kiepsko, był taki trochę zmarnowany, bez turgoru, jakoś tak się nie mógł ogarnąć po przesadzeniu. Tu w ogóle jest, są chyba dwie sadzonki w jednym.
A teraz ładnie ruszył, liście zaczęły fajnie sterczeć do góry, no i pojawiły się nowe przyrosty. Tu jest nowy liścior i tu się rozwija kolejny. Także w sumie teraz już no ciężko się go czepiać. No nie wiem, co by mu tu dać. Dobrze, na zachętę pięć minus. O, ten liść bardzo piękny. pięć minus. Słyszysz mnie? Masz pięć minus, ale trochę na wyrost musisz jeszcze bardziej puszczać takie o duże pie-, o, no nie, no dobra, dobra, masz piątkę. Masz piątkę i rób tak dalej. Idziesz w dobrym kierunku, mój drogi. Filodendron polypodioides. Są nowe przyrosty, ale nie są jakieś duże, nie, nie robi coraz większych liści, więc o to mam troszkę żal. Może go przeniosę w lekko jaśniejsze miejsce, chociaż mi się tu bardzo podoba na tym Szymona głośniku. Fajnie tu wygląda, fajnie się skomponował z gramofonem i ze starym zegarem. Więc za pokrój jest szóstka, za to jak tu wygląda jest szóstka. No ale ponieważ te młode przyrosty mogłyby być lepsze, to trochę mu odejmiemy, powiedzmy na pięć minus. Ale no też po, poza tym, że mógłby trochę, trochę więcej tych liści puszczać i trochę większych, to nie mam uwag. Hoja Curtisi, szóstka, zdecydowanie. Jest z nami już długo. Gdzieś tam łapała pojedyncze wełnowce, ale się z nich otrząsnęła. Jest, zobaczcie, jaka gęsta, wypełnia całą doniczkę i jest hiperdługa. Ja ją kupiłam naprawdę jako taką sadzonkę, że ledwo co pędy wyrastały za krawędź doniczki, a w tej chwili no, jest już naprawdę super długa, więc pięknie rośnie, jest gęsta, nie sypie się, nie przesusza, nie ma szkodników, po prostu szóstka. A tu mam hoję puberę i tu widzę, że troszeczkę muszę ją zacząć częściej podlewać. One wiszą na, na górze wysoko, więc nie ściągam ich do każdego podlewania. Lenistwo, wiadomo, wygoda. No i to znowu jest nagana dla mnie, bo widzę, że trochę ma, widzicie to na pewno, pędy są, liście są niektóre zwiędnięte, takie, o tu bardzo to widać, ten to już chyba będzie na, do, na, do wyrzucenia. Liście są takie pomarszczone, puste po prostu, to znaczy, że są przesuszone. I tu widzicie bardzo mocno, ja to często powtarzam, że hoje trzeba szczególnie podlewać równomiernie po całej powierzchni ziemi, dlatego że one rosną jako takie osobne zupełnie pędy. Każda, tak jakby tutaj nie jest jedna duża roślina, tylko nie wiem, tam piętnaście małych roślinek. I teraz jeżeli podlewacie niedokładnie, no to widzicie to, że ten pęd jeden nie dostał wystarczająco wody i zwiędł, a reszta wygląda lepiej. Także tutaj trzeba zawsze równomiernie. No i to znowu, jak widzicie, słuchajcie, naprawdę najgorzej w tym zestawieniu ja wypadam, bo tak naprawdę oczywiście są rośliny, które są bardzo trudne. Czasami jest tak, że się trafia słabsza sadzonka, że z niektórymi roślinami się nie, nie dogadamy, bo im na przykład niedobrze w naszym mieszkaniu, ale tak naprawdę Te złe oceny <laughs> to, to, to jest no, jakiś błąd pielęgnacyjny zazwyczaj, a nie to, że coś jest nie tak z rośliną, nie? Więc dlatego ja siebie tutaj oceniam najbardziej surowo. No, tutaj zobaczcie taki piękny Assunta Patense. To znowu jest dla mnie jeden... Jezu, jak ja fatalnie wypadam w tym zestawieniu. Nie wiem, Szymon, ty to powycinaj jakoś. <laughs> Bo tu jest znowu shame on me, bo ja go nie przesadziłam. Muszę go jak najszybciej przesadzić. No i zdecydowanie widzę, nie wiem, czy to widzicie, bardzo to widać, puste pędy, yy, totalnie bez turgoru, bez wody po prostu, zasuszony, mimo że go podlewałam ostatnio, to pewnie jest wynik tego właśnie, że jest dalej wypłuknie. Muszę ja się ogarnąć, to już nawet nie jest nagana, to już jest jedynka po prostu. Um, muszę go jak najszybciej przesadzić. Obiecuję, że zrobię to wieczorem, żeby już miał dobrze. Po, przesadzę go, a następnie chyba wsadzę go, nie wiem, do miski z wodą, żeby się porządnie napił od dołu i żeby nabrał znowu życia, zanim e, totalnie padnie. Także na razie jeszcze mu nie wystawię oceny, tylko, tylko sobie, bo to nie jego wina. I ostatnia roślina na dziś, Epipremnum Marble Green w, hyb- w hydroponice, to też Wam pokazywałam. Radzi sobie w tej hydro bardzo dobrze. Bardzo szybko rośnie. Naprawdę to, to tego, te wszystkie takie wielkie przyrosty, tego nie było. To wyszło dosłownie w miesiąc. On przyszedł, to są dwie sadzonki takie w dwunastce wsadzone i one były takie jak to sadzonka w dwunastce. No już może miały troszeczkę podrośnięte pędy, ale na pewno nie metrowe. Więc on zapiernicza jak dziki. Minus dla mnie, bo znowu jest zakurzony, muszę go wymyć. Bardzo dobrze sobie w tej hydro rośnie i tu naprawdę widzicie, to są wszystko nowe liście. Idzie jeden liść za drugim. Trochę to jest jeden puścił łysy pęd, więc za to mu troszkę odejmiemy. No to niech będzie mu pięć z plusem. No i słuchajcie, tyle na dziś. Jeszcze Wam nie pokazałam wszystkich hoi i wszystkich sansewierii, ale może to następnym razem. Zostawmy coś jeszcze na później. Mam nadzieję, że taka śmieszna formuła Wam się podobała. Pamiętajcie, że te oceny są oczywiście trochę żartem i trochę to, to naprawdę nie jest <laughs> zazwyczaj wina roślin, tylko nasza, jak coś tam nie idzie. Napiszcie mi w komentarzach jedną waszą roślinę na szóstkę, taki the best, i jedną, której dajecie banię i po prostu ostatnią szansę. Jestem bardzo ciekawa, z czym macie kłopot, a co wam rośnie na szóstkę. Do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam Was, kochani.